Dzień dobry, dzień dobry! Witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie test pieczonych owsianek. Wcześniej testowałam już jeden przepis na pieczoną owsiankę i było to w filmie z testem przepisów z TikToka. Była to owsianka czekoladowo-malinowa i była naprawdę smaczna, więc postanowiłam, że dzisiaj przetestujemy sobie kolejne 4 pieczone owsianki i sprawdzimy, która z nich jest najsmaczniejsza. Wybrałam na dzisiaj 4 przepisy, z czego 3 z nich znalazłam na Pinterestie i jeden jest z YouTube'a, więc już Wam pokazuję, jakie to są konkretnie przepisy. Pierwsza owsianka to będzie owsianka szarlotkowa i oczywiście wszystkie składniki i makroskładniki będą w opisie filmu. Ok, do przygotowania tego przepisu potrzebujemy jedno duże jabłko albo dwa mniejsze, do tego szklanka płatków owsianych, pół szklanki wody, pół szklanki mleka, pół łyżeczki cynamonu albo więcej, jeśli ktoś lubi. I do tego coś do posłodzenia, może być erytrytol, ksylitol albo zwykły cukier. Tutaj przygotowałam sobie już naczynia, w których zrobię moje pieczone owsianki i są to takie żaroodporne naczynia z Ikei, kwadratowe, więc myślę, że będą w sam raz. Tutaj jest przepis, którym się inspirowałam i teraz sobie sprawdzimy dokładne składniki. Ja tutaj przygotowałam sobie miskę, w której najpierw wszystko wymieszam, a dopiero potem przeleję do formy. I na początek zetrę sobie tutaj jabłko, dodam resztę składników, wszystko wymieszam i będzie gotowe. Dobra, tutaj już mam starte jabłko. Teraz do tego dodam płatki owsiane. Do tego pół szklanki wody, pół szklanki mleka, 2 łyżeczki słodzidła i pół łyżeczki cynamonu. I teraz to całe wymieszam. Dobra, taką to ma ostatecznie konsystencję. Jest taka lekko wodnista. I teraz to przeleję do pierwszej formy.
Dobra, ta owsianka jest na pewno zbyt mało słodka, więc trzeba byłoby ją dodatkowo dosłodzić. I myślę, że też powinna być dłużej w piekarniku, bo jednak w środku jest taka jeszcze dosyć miękka, a ja wolę takie bardziej zwarte i suche owsianki. No, na razie jest tak 4 na 10. Myślę, że trzeba byłoby ją dopracować. Może jakiś dodatek masła orzechowego by tutaj pomógł. Ale jak na razie szału nie ma i daję 4 na 10. Dobra, lecimy z drugim przepisem i będzie to przepis na owsiankę malinowo-orzechową. I ten przepis jest z kanału Sary. Ona też robiła właśnie taki test pieczonych owsianek i chyba ten przepis wygrał, o ile się nie mylę, więc też go z chęcią przetestuję. I do przygotowania tego przepisu potrzebujemy łyżeczkę siemienia lnianego, ja tutaj mam świeżo zmielone, do tego jedna łyżka wody i to ma nam zastąpić jajko. Do tego 3/4 szklanki płatków owsianych, mrożone maliny, pół szklanki mleka i do tego posiekane orzechy, pół banana, najlepiej takiego właśnie dojrzałego, wanilia, proszek do pieczenia, tutaj dam tak pół łyżeczki i cynamon. Tutaj przygotowałam sobie taką małą miseczkę i tutaj dodamy sobie siemię lniane i wodę, żeby to trochę postało i zgęstniało. Dobra, tutaj mam już gotowe siemię lniane i sobie je odstawiłam, a w dużej misce połączę resztę składników. I tak to się na razie prezentuje. Teraz dodam do tego maliny, ale nie dodam ich w całości, tylko sobie je tak pokruszę w rękach. Dobra, druga owsianka jest już praktycznie gotowa. Teraz dodaję do tego siemię lniane. Całość mieszam i przeleję do drugiej formy.
Dobra, lecimy z drugą owsianką i tym razem przetestujemy tą malinowo-orzechową. Dobra, druga owsianka jest już zdecydowanie lepsza od pierwszej. Te orzechy dają taką fajną, chrupiącą teksturę, a maliny dają taki fajny, kwaśny podsmak. Jednak mimo wszystko mi dalej w niej brakuje takiej słodyczy, bo ja jednak lubię słodkie rzeczy, więc musiałabym ją sobie dodatkowo dosłodzić i myślę, że wtedy byłaby naprawdę spoko. Na razie dam jej tak 6 na 10. I lecimy dalej. Teraz weźmiemy sobie owsiankę czekoladową. Dobra, czas na trzecią owsiankę i tym razem będzie to pieczona owsianka czekoladowa z wiśniami. Tutaj mam zapisany ten przepis i już sprawdzamy, co dokładnie potrzebujemy. Ok, do przygotowania tej owsianki potrzebujemy pół szklanki płatków owsianych, pół szklanki mleka, do tego jedno jajko, mrożone wiśnie, łyżkę kakao, łyżkę masła orzechowego, 2 łyżki słodzidła i gorzką czekoladę. Na początku wiśnie wykładamy na dno naczynia i odstawiamy, a w misce łączymy wszystkie składniki poza gorzką czekoladą, bo ją sobie posiekamy i posypiemy górę owsianki. I taką to ma konsystencję. Teraz przeleję to do formy i całość posypię gorzką czekoladą. No ta owsianka wygląda już na zdecydowanie słodszą. Mam nadzieję, że też taka będzie. Zobaczymy. Konsystencję ma naprawdę fajną. I teraz testujemy. Dobra, ta owsianka na razie wygrywa. Jest już wystarczająco słodka, ale myślę, że lepiej zamiast wiśni smakowałyby tutaj maliny, bo są właśnie takie bardziej kwaskowate. Ale generalnie jest spoko i daję temu tak 7 albo 8 na 10. W sumie nie wiem, może 7,5 na 10 dajmy. Dobra, i robimy ostatnią owsiankę na dzisiaj, czyli owsiankę sernikową z jagodami, czyli coś innego. Zobaczymy, jaką to będzie miało konsystencję właśnie jeśli dodamy do niej twaróg.
Tutaj mam ten przepis, no na zdjęciach wygląda naprawdę bosko. I tutaj sprawdzimy sobie, co dokładnie potrzebujemy. Do przygotowania tego przepisu potrzebujemy pół szklanki płatków owsianych, 125 g twarogu półtłustego, do tego jedno jajko, 2 łyżki jogurtu, ja mam akurat taki typu greckiego, pół szklanki jagód, 2 łyżki słodzidła i aromat waniliowy. Tutaj do miski dodałam jajko, jogurt naturalny i twaróg i teraz całe to zblenduję, a potem dodam resztę składników. I tak się prezentuje konsystencja ostatniej owsianki, jest chyba najbardziej zwarta ze wszystkich. I teraz przekładam ją do naczynia i wszystkie owsianki będą gotowe. Dobra, teraz czas na test ostatniej owsianki, czyli owsianki sernikowej z jagodami. Obawiam się, że ona mogła się nie udać, ale no, zobaczymy. Dobra, myliłam się, jednak wyszła i jest naprawdę spoko. Ale mimo wszystko i tak bym ją dodatkowo posłodziła, bo no nie wiem, dla mnie w tych owsiankach jest zbyt mało słodkości. I co? Ma taką zupełnie inną konsystencję niż wszystkie pozostałe owsianki. No nie wiem, co o niej myśleć. Jest spoko, ale czy bym ją powtórzyła, no to nie wiem. Ona jest taka dziwna, ale te jagody fajnie tutaj smakują, fajnie pasują. No nie wiem, spodziewałam się czegoś lepszego. Myślę, że tak 6 na 10. Dobra, no to co, teraz sobie to podsumujmy. No jak dla mnie szału nie było. Myślę, że każdy z tych przepisów ma potencjał, jednak każdy trzeba by było trochę dopracować. Ale mimo to najlepiej wypadła ta owsianka, czyli owsianka czekoladowa z wiśniami. Ja bym ją następnym razem zrobiła z malinami i byłaby naprawdę spoko, więc to mogę Wam polecić. A te trzy są takie do dopracowania, ale drugie miejsce miałaby ta owsianka malinowo-orzechowa. Trzecie miejsce sernikowo-jagodowa i czwarte miejsce ta szarlotkowa. Ona ma tak jakby najmniej smaku w sobie, więc ją by trzeba było najbardziej tutaj podrasować. Dobra, w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. I co? Standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia komentarza, a także do subskrybowania mojego kanału. A teraz ja już uciekam i się z Wami żegnam. Widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Cześć!